To mówiłem ci, że spanowałem jemu też.
Czekacie to
No to...
No i akurat ten drugi to był ten, co ja chciałem piknąć.
No i?
No ale że chłop chciał grać w dżungli nim, a to był jego ziomek. Znaczy tego nie wiedzieliśmy jeszcze, ale był jego ziomek akurat. I zaczęli płakać.
Ja też nie wiedziałem.
No i
Patrzę, chciał listować.
Jedy, jed, jedyny pokazał postać.
dobrze, jebać.
No to akurat mu się dostało na popiździe. Barona robią.
No, dobra taczka.
Tak myślę, ten Yasuo. Chociaż nie, dobra, nie robią.
jeden siedem w ogóle tym monsterem od policji
Ten masterem nie umie wcisnąć. Dom barykarka. Nitrozyniak boss w pakietach.
Boże, nie lubię Nitro.
To jest.
Czemu nie lubisz nitro?
Nie wiem, on jest takim kurwa...
Tylko który...
To jest nitrozyniak boss.
Irytujący.
Nie wiem,
Taki kurwa ham.
Nie no, kurwa, nie mogę, no. Jezus, jakie to są kurwie cringe'owe, no. To jest niesamowite aż. Jakie to są śmiecie. Nie wiem, ja tam lubię nitro.
Nie mam
To jak boss? Czy nie?
No tak.
Nie boss.
Ten pakiet.
Ja tam go oglądam, jak on tylko, ja tylko u niego TikToki oglądam. No on się śmieje tylko, wiecie z czego.
Pod kątem.
Dobra, dobra. Można zbudować ścianę.
Moje TikToki są lepsze.
No zajebisty był.
<laughs>
Co?
Nie.
Na ten TikTok.
Ten, tutaj sam.
To lepsze?
Na tego TikTok. Kim jestem autem w tym, w jakiej to było bajce?
No, w auto.
Co?
W auto.
No.
No Boże, ten chłop już by szybciej doszedł z buta. Przerwał sobie recallowania, a on go nawet nie widział.
To jest.
Dobry flash.
Nie no, kurwa, debil.
Dobra Erka. <laughs>
Ale zmodowane dzieci.
No.
Chłopaczki by pewnie poddali gierkę, ale że grają akurat w trójkę, a nie w czwórkę, no to se mogą loda zrobić.
R S P ludzkiej pizdy. <laughs>
To jest najlepsze uczucie, kiedy bierzesz jakąś broń pod snajpę i trafiasz same headshoty.
Ojoj. Ojoj. Ojoj.
Czekaj.
Ad?
Ja sobie strony.
Cięty jak osa?
Sobie kupię tam tysiąc dwieście.
No ja na pewno.
O kurwa.
O, Peacekeeper się przydał. Jest, jest.
Nie wiem, jak ty nasujesz obok, to ja nic nie zrobię.
Ja mam ten dodatek, gdzie mi pokazuje...
Ja tu idę puszować dalej, kurwa, essa.
Ja mam to.
Dodatek, gdzie mi pokazuje te yy, stopy stopy siłę.
Bo to jedyne co umiem, to zesmajtować taczkę i nic więcej.
No i nie spuszuję, bo już kurwa się cofają.
O.
Chyba że smoka robią.
Jeszcze nie.
Mamy miłość.
Dobra, ja zaraz wrócę.
Tak.
Tak biegną, kurwy.
Po co?
Nie, no nie mogę.
No ja wszystkie pozdrowałem.
No nie mogę, no z dziesięciu stron mi kurwy wyjdą. Pa! Jest! Przerwałem kurwie. No ale już tego nie.
Jaki master legendy.
Ejku.
Tego. A tu już Jezu, tak dużo mam te przyciski. Klikam. Pewnie poszli w stronę ten.
Gówno.